Się Anna Siepietowska i Maja Kliśnik. Anna Siepietowska, Maja Kliśnik.
Walka na macie A wygrywa Piotr Buliga.
Dawaj! Dawaj, Rafał! Dawaj! Wiesz, co potrafisz!
Zapraszam na 17 Marcina Nowaka, Amelię Stachulę oraz Oliwię Popiołek.
Dawaj!
Do kolejnej walki na macie A przygotowują się Babula i Hubert Jezewski Staszków.
Przyklej się do niego! Przyklej się! Przyklej, dawaj! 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 Wiesz, gdzie masz walić, dawaj! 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 Pchaj się! Dawaj!
Walka 17 na macie A.
Dawaj!
Zapraszam Amelię Stachulę oraz Oliwię Popiołek.
Dawaj!
Amelia.
Dawaj mocno! Najmocniej dawaj! Dawaj! Dawaj, ty potrafisz mocno! Dawaj! Rafał! Ej, Rafał! Wszystko okej? Wszystko okej? Co, mocno dostałeś? Dawaj! Dawaj mocno, mocno! Obróć się! Mocno, mocno, dawaj! Mocno, Rafał, mocno! Dawaj! Mocno! Mocno, dawaj! Dawaj! Mocno, ręce! Mocno! Mocne ręce dawaj! Mocne ręce! Mocne ręce, dawaj, mocno potrafisz! Dawaj, dawaj! Mocne ręce, Rafał! I nogi! Po nogach! Po nogach, dawaj! Obróć się, obróć, dawaj! Pchaj go, Rafał! Rafał, dawaj! Rafał, dawaj! Nie cofaj się tak! Nie cof... Dawaj! Dawaj! Końcówkę dawaj! Końcówka!
Trzynastą walkę na macie B wygrywa Jan Winiarski.